Pomysł jest świetny. Bardzo dobry, zbożny cel, tylko przyklasnąć i, i, i mieć nadzieję, że, że ludzi będzie przybywać z roku na rok.
To uwaga! Będzie trzy, dwa, jeden, start! trzy, dwa, jeden, start!
Chcieliśmy pomóc, przynieśliśmy dużo karmy i biegniemy na trzy kilometry.
Jak trasa każda, są też są podbiegi, były zbiegi. Ogólnie mi się podobała ta trasa, fajnie było.
Pogoda dopisała, frekwencja dopisała, mamy w tej chwili ponad trzystu biegaczy zgłoszonych, także ciągle ludzie się jeszcze zapisują, jak zwykle na ostatnią chwilę. Każdy da radę, ale trzeba bardzo uważać, ponieważ jest troszeczkę nierówno i tutaj nie chodzi o to, żeby wygrać, tutaj nie chodzi o to, żeby zarzynać się i kręcić jak najlepsze czasy, tylko spokojnie sobie przebiec takim tempem, w którym można luźno prowadzić sobie konwersację.
Kiedyś mieliśmy psa i tak razem z żoną i z synem postanowiliśmy pobiec i wspomóc schronisko.
No, spotkaliśmy się tutaj dzisiaj w fajnej inicjatywie, żeby zbierać pożywienie dla psów i kotów ze schroniska, połączone z bieganiem w parku, w fajnej atmosferze, fajnej pogodzie, z fajnymi ludźmi.
Możemy liczyć na Zielonogórzan. Często się okazuje, że po prostu ludzie tutaj kochają zwierzaki i zawsze bardzo chętnie wspierają schronisko. Jeszcze nie policzyliśmy karmy na tą chwilę, ale już widzimy, że jest jej naprawdę dużo. Co chwilę ktoś podchodził i przynosił kolejne datki. Mało tego, ludzie poprzynosili faktycznie taką karmę, której potrzebujemy, o którą prosiliśmy. Także bardzo dziękujemy, jesteśmy bardzo zadowoleni. My się bawiliśmy fantastycznie i mam nadzieję, że wszyscy uczestnicy też.
Ja sam osobiście mam kota ze schroniska, z którego jestem bardzo zadowolony. W zeszłym roku tutaj też byłem, wydaje mi się, że było więcej ludzi, ale ogólnie jest bardzo fajna impreza.